No, siema, z tej strony ja, Ignac Hal. A dzisiaj sobie robimy live'a walki z bossem. Będę jeszcze musiał nagrać odcinek. Za niedługo go pewnie dostaniecie, bo dropnąłem Star Powera, to będziecie mieli o tym odcinek. A my już bierzemy bula i gramy walkę z bossem. Okej. Dobra, letymy. Ja sobie odpalę tylko komentarze. Albo jednak wyłączę je. Dobra. A teraz lecimy z bossem. O kurde, o kurde. Dobra, boss zaraz będzie zły, to będzie problem wtedy, jak będzie zły. A ja prawie leżę. Dobra, gadżeta se dupnę i na niego wlatuję. Tak, grzeczny boss, strzelaj, strzelaj. O kurde, o kurde. Cyk. Kurde, za mało go obiliśmy jak na razie. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra, umieram. Dobra, obijajcie go. A boss jest zły. Też nie powinno być jakoś za ciężko, ale może być już ciężej. 3, 2, 1. Dobra, boss jest zły. O kurde. O Jezu, znowu żem umarł.
Dobra, zostawcie mnie, boty. A nie będzie tylko walki z bossem, jeszcze nie wiem, może będzie gra z widzami, ale no jeszcze będzie trzeba przemyśleć tego live, co na tym live będziemy robić. Przegrywać gry. Czekajcie, tam sobie nie przeszkadzać. Dobra. To teraz sobie, nie wiem, możemy zagrać zwykłą gierkę. A pyk. Star Power. Dobra. O Jezu, nie, to nie miała być walka z... A, w sumie może być też walka z bossem. Dobra, dawajcie z nimi, potrzebuję wieżyczkę. Dobra, mamy wieżyczkę, to szybko dajemy. I teraz będziemy ją leczyć, jak będę miał czym. A więc jak widzicie, ten Star Power tak działa, że strzelając moją wieżyczkę, ja ją sobie leczę na spokojnie, a więc jakoś to może być z tą teraz wieżyczką. Może być łatwiej niż bez leczenia. Nie, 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 bot nie! Zły bot! O. Weźcie mi go raz dajcie chociaż walnąć, spoko. Robocie, tu jestem! Tutaj do góry chodź! Czemu nie, ja nie zostaję leczony? Nie! O, jest. Ty, bo 600 HP mi zostało, a moja wieżyczka też maloła. Trzeba ją uleczyć. O Jezu, umarłem.